Przede wszystkim mamy z czego być dumni, są innowacyjne rozwiązania, świetne projekty, doskonała robota. Tylko trzeba, żeby wszyscy o tym wiedzieli i wykorzystać to jeszcze bardziej na, na potrzeby rynku polskiego, bo naprawdę będąc tutaj możemy być dumni z tego, co potrafią robić polscy inżynierowie, co potrafimy robić w polskiej stoczni. To jest naprawdę dla osób, które tutaj nie były i nie widziały tych projektów, wielkie zaskoczenie, bo to jest naprawdę najwyższa klasa światowa i powinniśmy o tym mówić i być z tego dumni.
To znaczy tak, to nie jest pierwsza wizyta z Warszawy, bo ci, którzy byli z Warszawy, to zawsze mówią, że to jest niemożliwe, bo tam się nigdy nie mówiono nam, że takie stocznie są w Polsce. Pamiętam, jak był u nas premier Buzek ileś lat temu i zobaczył stocznię, to powiedział: będę do, do was przyjeżdżać częściej, bo to, co robicie, to jest wspaniałe i tego nikt inny nie robi, bo taka jest prawda. Tak samo dzisiaj tutaj rozmawiałem z panią marszałek i jest tego samego zdania, że faktycznie przecież wy to robicie, widać ludzi na stoczni, widać efekty i projekty, które robicie. Pokazaliśmy tutaj te skomplikowane jednostki. I to jest ta nasza przewaga eksportowa, że tylko u nas takie rzeczy się robi.
Zawsze Polacy chcieli, żeby stocznie były, chcieli być z nich dumni, tylko był taki trudny czas i nie zauważyli, że przez te ostatnie kilkanaście lat, czy nawet kilkadziesiąt, bardzo dużo się zmieniło i nasze stocznie wyglądają inaczej, są nowa, nowoczesne, kreatywne, zatrudniają więcej osób bardziej wyspecjalizowanych i podejrzewam, że w części Polski jeszcze tego nie wiedzą, musimy tę wiedzę zanieść.